Dlaczego nigdy nie będę coachem? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym. Zapraszam. Ten kanał jest związany mocno z rozwojem osobistym, z rzeczami dotyczącymi bycia lepszym człowiekiem i wydawać by się mogło, że dość naturalną rzeczą byłoby rozpoczęcie jakiejś działalności coachingowej, jak dla mnie, tak? Zrobienia czegoś, um, jakichś szkoleń lub online czy nie online, które by um, powiedzmy, że dodawały wartość ludziom. Z tym, że nigdy takim coachem nie będę. Nie dlatego, że uważam, że to jest zła robota, czy coś, co, czy coś, co na przykład um, na co <laughs> powinno się patrzeć z góry, chociaż często teraz taka, takie podejście jest, bo no niestety coraz dużo, dużo jest przypadków, że ci coache życiowi są po prostu um, ludźmi, którzy sprzedają marzenia, sprzedają jakieś proste pomysły, um, które tak naprawdę nie dodają wartości w życie i ro- robią to trochę ze złych zamiarów. Ale to nie o tym film, dlaczego ja nie planuję być nigdy coachem i dlaczego ten kanał, mimo że traktuję trochę o rozwoju osobistym też miejscami, a nawet głównie, um, dlaczego nigdy nawet nie rozważałem tego i nigdy, z, i nigdy w tą stronę nie pójdę. E, mój model robienia tutaj rzeczy, kontentu, zawsze od początku był wzorowany trochę na tym, co robi Gary Vaynerchuk, w tym sensie, że Gary Vaynerchuk ma firmę, która zajmuje się zupełnie czymś innym, a raczej zajmuje się robieniem mediów społecznościowych dla klientów, podczas gdy on ma taką markę osobistą, swoją prywatną na YouTubie, gdzie już teraz ma zespół i w ogóle ma tą ogromną, ogromny potencjał tej swojej marki osobistej. I to, to, to był mój pomysł, żeby oprócz właśnie normalnej kariery, którą gdzieś tam robię w świecie biznesu, w świecie I T obecnie, w różnych firmach, i żeby taką suplementacją tego i żeby takim miejscem, gdzie mogę się podzielić swoją podróżą do jakby lepszego życia, będzie ten kanał, będzie ta marka osobista. I nigdy w kontekście bycia coachem czy kimś w tym stylu nie planowałem tego robić. Mimo że to mogłoby się wydawać dla niektórych naturalnym rozszerzeniem właśnie tego, co, co powinno być na tym kanale. Także już od razu mówię z góry, że tego tutaj nie będzie. I mimo że czasem te treści są mocno związane z takim rozwojem osobistym, to jest to kwestia tylko tego, że to jest coś, co mnie bardzo interesuje od zawsze. I ten cały kanał to jest nie tyle Nauczanie z poziomu jakiegoś tam mistrza i mentora, tylko raczej em, dzielenie się doświadczeniami, dzielenie się tym, co działa u mnie, tym, co interesuje mnie, co w moim życiu pomogło i tak jakby danie Ci pewnych pomysłów, żeby spróbować to stosować, żeby zobaczyć, co działa u Ciebie. E, nigdy nie em, miałem i nie mam żadnego uniwersalnego klucza, żadnego uniwersalnego prawa, które by pomogło w życiu wszystkich ludzi, które by otwierało wszystkie drzwi, które sprawi, że będziesz najlepszą wersją siebie. Nigdy w tym kontekście nie patrzyłem na to, co robię. I dużo kontentu, który, który daję, to są właśnie takie trochę też uporządkowania moich myśli, uporządkowanie tego, co się w moim życiu wydarza, tego, co w moim życiu działa, żeby móc za jakiś czas wrócić, żeby móc ponownie zerknąć na niektóre filmy, żeby zobaczyć, w jakim stadium się było. A co do tego jeszcze, to właśnie piękne jest to, że posiadając taki kanał, posiadając takie lustro, które pokazuje przeszłość, będzie to bardzo ciekawe, gdy się będzie już starszym człowiekiem, tak myślę, gdzie dzieci, wnuki będą miały mały taki wgląd w taki zrzut ekranu z tego, kim był Wacław w dwa tysiące szesnastym, w dwa tysiące siedemnastym, w dwa tysiące osiemnastym. To by było bardzo ciekawe mieć coś takiego swojego dziadka, swojego pradziadka, jak o tym myślę. Taki zrzut ekranu, jak oni myśleli, co oni robili, kim oni byli. I jako że my tego nie mamy, nie mamy takiego wglądu najczęściej do naszych przodków, tak w przyszłości nasze dzieci, nasze wnuki, nasze prawnuki, jeśli wszystko dobrze pójdzie, jeśli cywilizacja nie wybuchnie, będą miały taki dostęp do nas sprzed dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, pięćdziesięciu lat, miejmy nadzieję. I to jest też niesamowite. To jest też kwestia, która mnie motywuje, jeśli chodzi o właśnie robienie rzeczy. Także pamiętaj, że ważne jest, z jakich powodów robisz rzeczy. I mimo, że mogłoby się wydać, że coaching to jest coś, co um, naturalna, naturalne, można powiedzieć, że przedłużenie tego, co tutaj robię, to tak naprawdę nie jest moim celem i nigdy nie był. Jedyne, co chciałem w przyszłości zrobić, jedyne, jedyny taki większy produkt, który chciałbym kiedyś zaoferować, to książka. Chciałbym kiedyś napisać książkę, wydać książkę może sam, może, może z jakimś wydawnictwem, ale to jest jeszcze w dalszym Na dalszym horyzoncie, nie w tym momencie. W tym momencie content. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku vloga, a w weekend w kolejnym odcinku recenzji. Do zobaczenia, cześć.